Przygotowujemy się do otwarcia restauracji, kawiarni. Czekamy na sanepid. W związku z tym pokażę Państwu, wykorzystując chwilę, jak powinna wyglądać prawidłowa dokumentacja do lokalu. Przygotowujemy przede wszystkim badanie wody w dwóch egzemplarzach, ksero i oryginał. Przygotowujemy również dwa egzemplarze badania wentylacji, oryginał i ksero. Dodatkowo księga haccp z całą swoją zawartością. Tu mamy tak zwaną małą gastronomię, więc ta księga nie jest zbyt obszerna, no ale mimo wszystko jest parę rozdziałów. Do księgi integralną częścią jest harmonogram zapisów. Tutaj kolega, który będzie prowadził dokumentację, będzie korzystał na bieżąco z tego harmonogramu. Wyznaczyliśmy w lokalu na podstawie analizy zagrożeń trzy punkty, które należy zapisywać. Pierwszy to jest przyjęcie towaru do magazynu, to jest PK1, czyli wszystkie towary, które są przyjmowane do lokalu, muszą być zapisane. Drugi jest CCP1. W tym punkcie zapisujemy wszystkie temperatury w urządzeniach chłodniczych. Trzeci punkt dotyczy sprzątania lokalu i czwarty raz w miesiącu monitoring szkodników. Do każdego punktu przygotowane są specjalne teczki PK1, czyli przyjęcie towaru, CCP1, czyli kontrola temperatur i sprzątanie z drukami zapisów. Dodatkowo musi być przygotowany wykaz środków chemicznych, które są używane w lokalu. Te środki muszą być atestowane, posiadać karty charakterystyki. Do tego dochodzi takie króciutkie zapisy dotyczące monitoringu szkodników. Monitoring szkodników jest obligatoryjnym obowiązkiem każdego przedsiębiorcy i należy sprawdzać, monitorować obecność szkodników minimum raz w miesiącu. No, tak wygląda wniosek zgłoszeniowy do sanepidu. Opisane jest miejsce, rodzaj działalności, wszystkie informacje, które sanepid wymaga. Również mamy króciutką informację dotyczącą szkodników, czyli powiązana jest ta informacja bezpośrednio z monitoringiem oraz rzecz bardzo ważna, wykaz alergenów, które występują podczas żywienia, natomiast same alergeny będą opracowane bezpośrednio przez właściciela lokalu. No i tak właściwie to by było na tyle. Czekamy na kontrolę sanepid. Dziękuję bardzo.